Witam serdecznie. Nazywam się Robert Cyrzan i chcę Wam przedstawić dziś japoński indeks Nikkei. Przyjrzymy się średniemu terminu oraz krótkiemu terminu. Zobaczymy szanse, ale też i na co trzeba uważać <clears throat> na tym wykresie. Jest on nieco podobny do niemieckiego DAX, ale bardziej, bardziej, bardziej płynny i zmienny, jeżeli chodzi o notowania. Ok, to zacznijmy może od tygodniowych częstotliwości. Jedna świeczka, jeden tydzień. <clears throat> Tutaj być może mamy z czymś takim wspólnego, co nazywamy w biznesie spadkowym kanałem. Jest on nieco zamaskowany, ale jeżeli dobrze się temu przyjrzymy, no to na tygodniowych widzimy faktycznie coś takiego jak spadkowy kanał 3, 3, tak naprawdę trzy granice, tak? Dwa kanały, które idą w dół. To nakreśliłem to brązowym kolorem. Jak to wygląda, gdzie jesteśmy na nim? Po powiększeniu widzimy, że cena prawie spadła do środkowego kanału. Tutaj mamy wyraźne wsparcie, po czym odbiła w ostatnim tygodniu. No i mieliśmy dość mocny, mocny, mocny ten tydzień, obserwując wzrost tygodniowej świeczki. Jest ona bardzo ofensywna, praktycznie żadnego cienia, tylko czysty, czysty wolumen wzrostowy. To wróży bykom być może dobrze, być może nie, bo musimy tutaj zwrócić też uwagę na te przygraniczne kanały logistyczne, te niebieskie tutaj, które wyrysowałem. Sygnalizowały one tak naprawdę kontynuację dalszych spadków i zostały tutaj w przedostatnim tygodniu porządnie wybite. Co prawda tydzień był wzrostowy i wolumen wygląda bardzo ładnie, ale jednak nie udało się wyjść cenie powyżej. To znowu może wróżyć tak zwany retest tego miejsca. Co widzimy oprócz tego? Widzimy tutaj jeszcze jedną przebiegającą linię. Już mówię, czym jest ta linia. Ta linia to jest tak zwany wachlarz cenowy. Jest to coś w rodzaju oporu Można grać to jako opór lub jako wsparcie. W tym przypadku bardziej byłoby to tutaj kwestia oporu do zaznaczenia. Widzimy, cena doszła prawie tutaj dotąd. Jeżeli zejdziemy niżej na D1, to widzimy, że cena, no, nie udało się tego miejsca. Poza tym zaraz powyżej tego miejsca no, znajdziemy te linie, tak? Te linie logistyczne, które nakreślają rynek, definicję rynku byka od rynku niedźwiedzia. Poniżej definiujemy to jako rynek niedźwiedzia, powyżej jako rynek byka. Oprócz tego rynek wyrysował nam formację harmoniczną, formację nietoperza. Jest ona co prawda z niższych częstotliwości rozpoznawalna, ale jest. Ok, jesteśmy teraz na D1. No jeżeli następny tydzień uda nam się wyjść powyżej tego miejsca, a gdyby się udało wyjść powyżej tego miejsca, no to będzie silny sygnał dla byków, tak, żeby kupować. Natomiast dopóki nie uda się tutaj sforsować tego regionu, trzeba bardzo, bardzo, bardzo ostrożnie i neutralnie podchodzić do tego rynku. Zobaczymy, jak to będzie. H4 wskazuje, no, że co najmniej to miejsce mogłoby się udać. Natomiast potrzebujemy naprawdę mocnej woli popytowej, aby tak było. W idealnym przypadku ofensywa byków nie powinna tutaj dotąd dojść, tylko powinna być kontynuowana i z miejscem docelowym do tego miejsca. Czy to się w jeden tydzień uda? Może być ciężko, może być ciężko, choć nie jest to wykluczone, nie jest to wykluczone, natomiast raczej 2 tygodnie wzrostów byłyby potrzebne, żeby to miejsce osiągnąć, obserwując przeciętne świeczki, które tutaj mamy. No, poczekamy, zobaczymy, co nam rynek wskaże. Ja dziękuję za uwagę, życzę Wam miłego dnia i udanych trade'ów. Pozdrawiam, Wasz FXTJ Robert Cyrzan.